Cześć Jordan, słuchaj, zamknąłem cię w tym pomieszczeniu, ponieważ jesteś yy, tym głównym uciekinierem z więzienia, a że jesteś niedobry, to musisz tutaj albo zginąć, albo wygrać tą grę. To oglądałeś film Piła?
Tak, oglądałem.
No to dobrze, no to sobie obejrz jeszcze raz. <laughs> Powodzenia.
Elo, elo, trzy dwa zero, witajcie na kanale Gramy.
Gramy!
Dzisiaj sobie gramy w fajną, straszną, straszną gierkę, czy nie?
Straszną chyba.
Straszną gierkę, słuchajcie, straszna gierka.
Myślę, że straszną.
Jak się nazywa? Piła? Jak w tym filmie, słuchajcie, nie wiem, czy ktoś z was oglądał Piłę.
Piła, mhm.
No, taki film trochę y, dla starszych, ale no, no nie wiem, nie wiem, może, może ktoś z was oglądał, także piszcie w komentarzach, czy oglądaliście może film Piła, a ja wam dołączę serduszko do tego komentarza.
Horror jakby. Tu wam się kojarzy.
Już teraz po lewej stronie wyświetla się co, Nikola?
Pięć ostatnich subskrybentów.
Tak jest, wielkie dzięki za dołączenie do grona Gramy, słuchajcie.
A my wsiadamy do strasznej windy.
A my wsiadamy do strasznej windy, słuchajcie, o co tu chodzi? Tam jest y, dwadzieścia playerów, a tu... Ej nie, to wchodzimy tu na lewo, bo tam już...
Nie! Ta, no to tutaj, no, no, no.
Tam już kończą, jeden tylko może być, no.
Tak, właśnie tutaj.
Słuchajcie, idziemy na lewo, jest nas trzech, dobra.
Ja już jestem.
No chodź ta, chodź ta, co oni się, ej, oni się chyba boją, wiesz?
A ty jesteś? Trzech.
Z tyłu za tobą jestem, haha.
Ale masz czarną koszulkę fajną.
No bo to czerwone światło tak robi.
A ja? No jest taka.
Ej, zobacz.
Ha.
Oni nie chcą przychodzić w ogóle.
No, stoją w sumie.
O co, o co haman?
I może wyjdźmy.
Nie mogę już?
Możesz, level. Po drugiej stronie jest dziewięćdziesiąt dziewięć, no o co chodzi? Dobra, idę z powrotem tam, gdzie byłam. Chodź.
No to ja też idę, bo już nas czterech jest.
No nie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Ej, no to może zaraz będzie cała ekipa.
Cztery osoby chyba brakują.
Dobra, chodźcie, zapraszamy, bo u nas będzie mega strasznie. Ktoś na pewno...
Sześć osób.
Ktoś na pewno tego nie przeżyje. Bo to jest, to jest takie coś jak w Pile było, że on tam takie mm, różne rzeczy daje, na przykład, że trzeba sobie coś obciąć, żeby na przykład klucz jakiś znaleźć albo coś takiego, nie?
Mhm, a to jest trudne. Na pewno.
To jest tak samo, czy nie?
Chyba też będzie coś z kluczami, nie wiem.
No to zobaczymy. A już nas jest dziewięciu, czy nie? Raz, dwa, trzy, cztery. No to nie ruszajcie się. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, chyba dziewięć. To dlaczego...
Tak, bo jest tutaj dziewięć na dziewięć players, bo widzę.
No właśnie, to dlaczego to się nie...
Ale jest odliczanie, odsuń sobie kamerę i zobacz na ten. Na drzwi. siedem, sześć.
Jeeeey! Epika, dobra, słuchajcie, zaraz, zaraz będziemy zaczynać. Dwa, jeden i spadliśmy, słuchajcie, wszyscy już przegrali, wszyscy zginęli, już koniec.
zero. Wszyscy zginęli. Haha.
Ło! Ej, dlaczego my świecimy? Gdzie jesteś?
Jeju.
Tu jakiś typek jest z głową jakiejś jaszczurki.
Mm, ja ciebie w ogóle nie, nie, nie widzę, nie, nie, nie.
A ja ciebie widzę, o, jest, czekaj.
A ja mam tak ciemny ekran, że...
O, jesteś tutaj, widzę cię. Berek, gonisz.
Mm, ja ciebie nie widzę, ja ciebie nie widzę.
Berek, gonisz, uuu. Co ty gadasz, że ja tu mogę, o, to jak zlataj.
O, ja ci teraz ciebie... Czekaj.
Widziałaś mnie? Patrz, tu jestem.
O, jesteś tu!
Tak?
No i gdzieś?
No chodzę koło ciebie przecież cały czas.
No jestem, a ja za tobą.
Ty mnie nie widzisz, że masz winkla. No to znajdź mnie. Dobra, słuchajcie, przyniosło nas.
Co?
Nie wiem gdzie jeszcze.
Serio? A my jeszcze nie.
Nie wiem gdzie, nie wiem dlaczego i nie wiem dlaczego jest tak strasznie.
O!
Ej, słuchajcie.
O, budzę się.
Co to what ja mam na głowie w ogóle, ej.
O! A już czuję się zginęła.
Zegarek jakiś, ty tam dopiero jest, ej, po czwartej. Pff, młoda godzinka. Ale ten zegarek jest... Ty zauważyliście, że ten zegarek jest odwrotny?
Hmm? Ej, no rzeczywiście to jest zegarek.
No. W tą stronę idzie? Ja cię on odwrotnie chodzi. Dobra, dziwny ten zegarek, słuchajcie, coś tam, coś tam, coś tam, coś tam.
Ej, wiecie, że to nam utnie głowę?
I k... A co ty gadasz? The boxing.
No jeśli nie zrobimy tego, to to nam utnie głowę.
Aha, jedenaście kluczy? Gdzie jest to jedenaście kluczy?
I jeden tylko jest dobry.
Tutaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście kluczy i pewno do tej skrzynki chyba musimy wkładać, no.
Dobra.
I na ile na to mamy?
Start. I ja już przegrałam.
Ile sekund na to mamy? Ta.
Jezus, tylko minuta.
A dlaczego nic nie mogę... O, jest jeden, mogłem wziąć jaki? O, jest. Dobra, mam jeden klucz. Dlaczego nie mogę trafić za pierwszym razem? Powiedz mi.
A ja w ogóle ten jeden mi się nie chce wcisnąć. Ej, za pierwszym razem!
Co ty gadasz?
Za pierwszym razem!
Jest, ja też mam!
O jest! Mam! Od...
Jest. Dobra, trzydzieści sekund, mamy to.
Za pierwszym razem!
Uuu. Tu mam czekać pod drzwiami chyba, nie?
Tak! Zaraz musimy tam wejść.
Piąteczka. Dobra, słuchajcie, teraz, <laughs> haha, niech się inni męczą, ej. A ciekawe jakby było, jakbym trafił, nie wiem, w ogóle bym nie trafił.
Ja się cieszę! Ja w ogóle od razu jeden wzięłam.
Dobra, słuchajcie, ja to przypiję tutaj wodą.
Ale patrz, ja ci to pokażę, patrz. Patrz, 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 patrz. Jeden. A ty za którym?
Jaki fuksiarz, nie?
Za którym?
Ja też szybko miałem, ja za drugim albo trzecim miałem.
A mi się w ogóle nie chciały wciskać te klucze.
I co się teraz dzieje?
I wchodzimy do drzwi szybko, żebyśmy nie, żebyśmy nie weszli.
trzy, dwa, jeden.
Co? Czemu mi się nie chcą otworzyć?
pięć sekund.
Jest! Wchodź, wchodź szybko, weszłeś?
Jest, jest, jest. No weszłem, jestem, dobra. I, a co teraz tu będziemy robić ciekawe? Słuchajcie, pierwsze jakoś udało się nam przejść.
<clears throat> Teraz trzeba...
Ej, zobacz ile graczy tylko zostało. Raz, dwa, trzy, cztery.
O hej, hej, hej!
O, cześć! A tu co?
Będziemy musieli coś szukać chyba, wiesz?
A już tylko pięciu graczy nas zostało.
Jakieś klucze pewnie też będziemy szukać.
A ja już mogę kliknąć tą skrzynkę? Nie, nie mogę, ale świeci mi się rączka.
Zaraz będziemy mogli otwierać te skrzynki.
I co ja muszę szukać? Ile? czterdzieści dziewięć skrzynek?
O Jezu. I są cztery tylko wejścia, nie, siedem wejść.
siedem jest. Także słuchajcie, jest dużo. We need to search.
Ja już stoję przy skrzynce, żeby otworzyć.
The creator find the key. A to będą klucze też.
No i szukaj.
To będą klucze.
Musisz już stać przy tej skrzynce, żeby najlepiej...
No dobra.
No dalej, dalej, patrzę, we wszyscy. A ile, czekaj, ile tu mamy ten sekund na to, żeby znaleźć trzy, cztery, dawaj, dawaj, dawaj.
Jeszcze nie. O i te. Teraz.
No.
Jest, otwieram, otwieram.
Co, tak długo to otwiera?
<clears throat> Nie mam.
Nie mam, ty, ale nydza.
Dobrze, otwieram, otwieram.
No dawaj, dawaj, gramy, dawaj, dawaj, musi znaleźć. Jest klucz, jest, jest.
Serio?
You find. Ale ile muszę cztery klucze znaleźć, czy jeden?
Nie, jeden i wchodzisz do tego pomieszczenia.
Ej, a co tam było czwórka napisane?
No to do cztery wchodzisz.
Ej, chyba czwórka, ja zapomniałem z tego wszystkiego.
O kurczę. Nie, no jestem skończona.
Jest, jest. Dobra, słuchajcie, patrzmy na Nikolę, jak jej idzie.
Tyle tego.
Ona cały czas tam szuka. Masz siedemdziesiąt sekund, a znaleźli oni już klucze? Ktoś jeszcze?
Nie.
No szukaj, może znajdziesz.
No nie ma, już prawie...
Oni jeszcze szukają, zobacz, ta jedna w ogóle chyba nie szuka tam.
No nie ma tu.
No szukaj!
Ale tu nigdzie nie ma.
No siedem kluczy jest, musi gdzieś być. A tam przy końcu szukaj, przy końcu szukaj, gdzie ja byłem.
No kurczę, tu też nie ma. Na początku. Może będą.
A oni mają?
No, no, no.
Nie. Też jeszcze chyba nie mają. A i ta chyba ma, ta idzie, no ta poszła jedna.
Nikt nie ma, tylko...
To znalazła.
No. Ale ja nie mam.
A i ta chyba też ma z tą maską idzie. Nie, szuka chyba. No szukaj!
O kurczę, ale to trudne.
No szukaj, no!
No nie ma.
Co ty gadasz, nie ma?
No nigdzie.
Ej, no siedem kluczy było.
A ty za pierwszym razem to zrobiłeś?
Nie, za drugim albo trzecim mi wpadł klucz.
Ja nie wierzę. Ale, ale się nie da.
dziewiętnaście sekund, szukaj.
Ale nie ma.
Dawaj, dawaj.
Też nie ma.
Wy tylko we dwóch zostaliście.
Ostatni.
Szukaj.
Tu nie ma, jestem skończona. Nie ma.
Ja cię, Nikola, nie. Nie, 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 jej widziałem, jak głowa jej odpada. Słuchajcie, Nikola przegrała. What? Welcome to Flight.
Teraz musisz patrzeć, jak taki ziomek coś robi.
Trzy osoby zostały.
Taki ziomek coś dla ciebie chyba robi. Wiesz?
Za mnie coś ziomek robi?
No, więc nic nie musisz robić.
Słuchajcie, jesteśmy... Udało się, faktycznie skończył się czas.
Z jakąś dziewczyną.
A tu o co chodzi?
I będziesz kogoś zaszczeli ta broń, na kogoś wyląduje.
Ej, nie na mnie. <laughs> A coś ja muszę wcisnąć?
Że nie na ciebie. No raz się obróci albo ileś razy. I tak, żeby nie na ciebie.
No ale to nie wiadomo, na kogo się obróci.
Wiadomo, bo ty zagłosujesz. Jak ty napiszesz raz, no to znów na nią się cało obkręci kółko i na nią wylosuje. Rozumiesz?
To na kogo mam to zrobić?
No, zaraz będziesz... No... Yy, głosował.
No to wiadomo, że na nie będę głosował.
<laughs> Znaczy no, wiesz o co chodzi?
How many restriction fuel?
On one, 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 one zrób.
Na pewno one?
Mówię ci.
Dobra, słuchajcie, i co to się kręci, czy nie?
No bo jak zrobią jedno kółko, już po...
Jest. No.
<gasps> O, ale się zatrzymało, myślałam.
A to jest jedno kółko, tak?
Mhm. Czy z- zrobiłeś...
A jakbym a jakbym zaznaczył tamto?
No to byś, nie wiem, że ty.
No wiem. Co tu się dzieje? Nie!
Ty. Q. Q. Q.
Przeszło? Jedno kółko miało być, tak? Kogo zastrzeliło?
I przegrał.
Co ty gadasz? Mam pięć sekund, jest? Udało się, chodź Grażyna, ty!
Ale weź do pomieszczenia! Do pomieszczenia!
Gdzie? No już!
W ostatniej chwili.
Jest! Jodziej! Dobra, szybko! A tu jest Grażyna, jesteśmy, o co tu chodzi w ogóle?
Będziesz musiał to przejść. Będziesz musiał tam przejść po tej takiej linii.
Czekaj, zaraz zobaczymy. Jakie żarówki są?
I będziesz musiał iść po takie żarówki właśnie i potem przyjść tutaj i otworzyć jedno z tych pomieszczeń.
Po tą żarówkę będę musiał iść?
Hmm?
Wow.
Tylko nie wpadnij, bo to jest taki parkour ala.
Oby. Dobra, to idziemy. No dalej, dalej, ja już chcę klucz, tam, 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 tam starting.
On jeszcze coś mówi do ciebie.
On tak mi mówi, że zamiast mnie wypuścić, to ja muszę się tu starać. Ciężko, bo zaraz by mnie zabili.
Start now. Now, czyli już teraz. I...
Trzy, cztery, dawaj.
No i z tej strony, widzisz?
What? A czemu ona idzie sobie tak?
Nie wiem. A ona tam nie przejdzie, widzisz? Nie ma drabinek. Ona tędy nie przejdzie sobie.
Ja to już przegrała?
Nie, bo tam są, jest drabinka. No szybko to rób. Co ty tak... Skacz, człowieku. Czemu ty idziesz? No dobra, rób co chcesz.
Prze tego nie przejdę.
Ona wyszła z gry. Jesteś sam, rozumiesz?
Jeszcze teraz słuchajcie, się tak skupi. Nie! Boże, jak już bym spadł, to już na pewno by było po mnie, nie?
Weź żarówkę, weź żar...
Jest!
no klucz.
No.
Jest, idź, szybko idź, no.
Czekam, ja nie widzę!
Wychodź. Nie, nie idź tak.
Mogę już normalnie?
Tak!
Szybko.
Jezu, tam masz drabinę, nie widzisz? Szybko.
Ale mam sto dwadzieścia sześć sekund, zdążę. I...
Idź do pomieszczenia numer jeden.
Jedynka, jedyneczka była klucz i proszę, dziękuję. I słuchajcie, czekamy chwilkę, ale ty, Grażyna przegrała. Przy nas...
Ona wyszła z gry.
Tak? No bo ona wiedziała, że już nie ma szans. Ej, to ja chyba przeżyję, ale będą jajca, ale będą jajca, słuchajcie, przeżyję, przeżyję. Chyba że drzwi, złe drzwi, złe drzwi wybrałem. No nie, jest jedyneczka. I proszę państwa, chyba wygrywam całą gierkę, emocjach na narodowym w ogóle. Co to jest?
Ostatnie.
Przedostatnie.
Ja cię, ale jest...
Zrobić ci tak, bo ja to ogarniam.
Ale jestem dobry, nie? Nie, ja se sam ogarnę.
Cześć Jordan, słuchaj, zamknąłem cię w tym, w tym pomieszczeniu, ponieważ jesteś yy, tym y, głównym uciekinierem z więzienia, a że jesteś niedobry, to musisz tutaj albo zginąć, albo wygrać tą y, grę. Oglądałeś film Piła?
Tak, oglądałem.
No to dobrze, no to sobie obejrz jeszcze raz. <laughs> Powodzenia.
Co jaki wariat, dobra. Dobra, tu kręcę tym kołem. To co, że, że co, że, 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 że znowu. Psycholu.
Hmm.
Gówno, położysz to tam.
Nic się nie stało.
Dobra, słuchajcie, jesteśmy. Ue, to tak wolno.
Dlatego musisz skakać.
Odkręcamy. Odkręciło się to?
No.
Dobra. Ią, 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 ią. Slow-mo, slow-mo. Dobra. Mamy to. Dobra. Miejmy nadzieję, że się uda, słuchajcie, i ta piła je będzie... Czemu to się nie otworzyło? Przepraszam bardzo. Jest, dobra, mamy to. sto trzydzieści dziewięć sekund zostało. Mamy czarne. Ale muzyczka jaka w ogóle straszna. Mm, dobra. Ile jeszcze zostało?
Jeszcze trochę.
No dalej, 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 jeszcze dwa. Nie, dwa, no ostatnie, dawaj, dawaj. Nie, no to na spokojnie zdążę, to łatwe to jest. Nie, nie, nie. Lajcik, słuchajcie, lajcik to był. Dobrze, że można skakać, to wtedy szybciej faktycznie. Ostatnie?
Kto ci to powiedział?
Co?
Była.
Ostatni, ostatni. Mła to zginęła na trzecim już. Na którym zginęłaś? Na drugim?
No bo klucza nie było nigdzie trzeba.
Ja cię na pewno był, nie? Jezu, udało mi się! Jezu, udało mi się! Dobra, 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 dobra. Które ci teraz mów... O co chodzi?
No wchodzisz do tego. Wiesz.
Ja sobie biorę drugi klucz. Dziękuję i znowu przeszłem, czyli praktycznie wygrałem tą gierkę. Widzimy się za chwilę.
Wiesz, nikogo, więc...
No i a czemu ja sam tutaj jestem i co teraz? Ja, no wygrałem, powinienem wygrać, już koniec powinien być, ej? Co za w ogóle ten, ej? Czemu ja nie wygrałem? Tu klikam.
Ja cię, to jest nieuczciwe. No i co ja to mam zrobić?
Będziesz musiał kliknąć, no to czarny musisz kliknąć.
Nie no, klikałem, ale tu się nic nie robi.
No i... No bo zaraz będziesz musiał to zrobić.
Congratulations, you get to stay.
No i wejdź w drzwi.
Wow. I wygrałem. So many people taken the level.
Patrz, to jest ten gościu.
Taki malutki kurdupel załatwił tyle osób. Także słuchajcie, wygrałem, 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 zostałem najlepszy. Uuu. Wiadomka, wiadomka. Także słuchajcie, już teraz możecie zostawić łapeczkę w górę.
Zasubskrybować GRAMY, wpadać na Vlog Nicole T V.
Oczywiście, że tak. I słuchajcie, piszcie w komentarzach, kto jest nobem, kto jest nobem. No my dobrze wiemy. Także do zobaczenia w kolejnym odcineczku.
Pa!